Witam Państwa bardzo serdecznie. Na dzisiaj mamy tutaj losy, ekspres losy z innego punktu niż zawsze. Losy są za kwotę 136 zł. Zobaczymy, ile uda się wykreślić. Mamy Vegas 777 i pełna skarbonka. Łącznie 136 zł. Zaczniemy od Vegasa. Vegas. Szukamy trzech identycznych symboli. Dwa dzwonki, dwie podkowy, dwie podkowy, dwa razy wiśnia, dwa razy winogrono, dwa razy piłka. Tu nie ma nic, dwa razy, dwa razy, dwa razy. Czyli mamy pierwszy los jest przegrany. Ok. Drugi los. Szukamy trzech identycznych symboli. Tu mamy tak, tu nie mamy dwa diamenty, dwa razy winogrono, dwa diamenty. O, mamy, jest tutaj wygrana, tak, jest wygrana. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Dwa razy, dwa razy. No to tutaj mamy ile? Tu mamy 10 zł. Ok. 10 zł mamy. Jedziemy dalej. Dwa diamenty, dwie piłki, dwa dzwonki, dwie świnki, dwa winogrona, dwie podkowy, dwa diamenty, dwa diamenty. No to tutaj ten los też jest przegrany. Idziemy dalej. Dwie podkowy, dwa razy bar, dwa razy dzwonek, dwa diamenty, dwie świnki, dwa diamenty, dwie świnki, dwie świnki i nic. Następny los pusty. Jedziemy dalej. Dwie podkowy, dwa razy wiśnie, dwie świnki. Mamy, jest 10 zł. Dwie piłki, dwa dzwonki. No to jest dyszka, ok. I ostatni los. Jedziemy. Winogrono trzy razy. Za winogrono ile płacą? 20 zł. No okej. Co tam dalej mamy? Mamy dwa razy dzwonek, dwa razy bar. Winogrono dwa razy. Pomarańczko jest, zobaczcie.
To jest dycha, to jest 3 dychy już mamy. 3 dychy mamy. 2 razy, 2 razy, 2 razy, 2 razy. O! I znowu. Wow! To tutaj mamy 2 razy winogrono. Czyli mamy łącznie 50 zł. Tu mamy 50. Tu mamy 50. Tu jest dycha. To jest 60, 70 zł. 70 zł Vegas. Ok. I teraz jedziemy pełną skarbonkę. Pełna skarbonka, moi drodzy. Te losy są takie, zobaczcie, ten papier jest naprawdę taki, no, zwija się, tragedia. 26, 25, 9, 8, 1, 3, 23. No to jest pustak. 29, 28, 22, 23, 16, nie ma, 15 i 30. Kolejny pustak. 29, 28, 11, 23 i 26. Jedziemy dalej. 19. Nie ma. 25. Nie ma. 30. Nie ma. 13. Kolejny pustak. 25. Nie ma. 9, 8, 3 i 26. Ale pustaków. 8, 9, 29, 30, 15, 16, 7, nie ma. 27, nie ma. 23, 7, 8, 12, 11. Skarbonka jest pusta. 7, 8, 30, nie ma. 26, 25, 19, 18, 27, 28, 15, 12 i 21, 22. Żadna skarbonka jeszcze nic nie dała.
O ludu. Co to jest? Odwrotnie skarbonki są. Dawaj. 7. Nie ma 7. 28. 27. 24 i 21. 22. 15. Nie ma nic. 27. 28. 11. 12. I 22. Znowu nie ma. 15. Brak. 21. 22. 6. 16. 21. Nie ma. 7. Nie ma. 29. 30. 27. 28. To jest niesamowite, nie? Tyle pustaków. 11, 12. 27, 28. 15 nie ma. I 26, 25. 16, 17, 27, 26, 24, 25, 1, nie ma. 6, 7, 13, 14, 1, nie ma i 3, 25, nie ma. 15, 16, 13, 11, 20, 12, 11, 16, 15, 30, jest 30, pierwszy raz. 28, brak. 12, brak, czyli jest 4 złote. 4 złote. Idziemy dalej. 23, 24, 15, 16, 29. Nie ma. 8, nie ma. 27, nie ma. 3, nie ma. 7 również nie ma.
3 nie ma. 8 nie ma. 1 nie ma. 24 również nie ma. 25 nie ma. 29 nie ma. 13 nie ma. 26 nie ma. 9 nie ma. 27 nie ma. 1 nie ma. 22. 2 złote. 2 złote. 30, 27, 19 i 28. Te skarbonki naprawdę są jakieś puste. 25, 19, 1 i 15. 3 nie ma. 19 nie ma. 21 nie ma. 26 również nie ma. 3 nie ma. 14 nie ma. 25 nie ma. 22 nie ma. 24 nie ma. 30 nie ma. 15 nie ma. 12 nie ma. 26 nie ma. 24 nie ma. 23 nie ma. I 19 jest. 2 złote. Ale dużo wygranych w tych skarbonkach. O kurde. 1, 23, 23, 16 i 29, czyli to też 2 złote. 14 nie ma. 7 nie ma. 11, 21 nie ma. 1, 11, 25 i 27 również nie ma. 23 nie ma. 8 nie ma. 14 nie ma. 27 nie ma.
19, 26, 28 i 1, 2 złote. Co to za wygrane 2 złote? 13 nie ma. 30 nie ma. 12 nie ma. 8 również nie ma. 14, 16, 30 i 21. Znowu 2 złote. 16, 11, 26 i 28. Pustak. 11, jest 17, 14, 15 nie ma, 4 złote. 4 złote. 25 nie ma. 23 nie ma. 22 nie ma. 21 nie ma. 1 jest. 19 nie ma. 7 nie ma. 14 nie ma. 2 złote. 13 nie ma. 24 nie ma. 17 nie ma. 3 również nie ma. 26 nie ma. 29 nie ma. 14 nie ma. 8 nie ma. 21 nie ma. 25 nie ma. 16 nie ma. 22 nie ma. I ostatni los. Ostatni los. 26 jest. 26 jest. 19 nie ma. 16 nie ma. I 23 nie ma. Podsumowanie jest tragiczne, powiem szczerze. Podsumowanie jest tragiczne.
Więc tak, w tych Vegasach mamy 70 zł. 70. 70, 74, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 90, 92 złote na 136. 92 na 136. No jest minus, jest minus. Gdyby nie Vegasy, bylibyśmy w odbycie. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. I teraz musimy coś z tego zrobić.